Siemanko, hej, z tej strony Michał, witam Was serdecznie z mojego paksowozu, z samochodu. Mam różne światła w samochodzie, dlatego że z jednej strony świecą na mnie latarnie, a z drugiej strony błękitne lampy, które mam ze sobą i specjalnie ustawiłem je na kolor błękitny, po to, żeby nam przypominały trochę nieba. No ale, ale nie będę się tutaj dalej rozwodził nad tym, gdzie siedzę, a po prostu przejdę do kwestii Ewangelii, którą dzisiaj będziemy rozkminiali. I powiem Wam szczerze od razu, że jak ja zobaczyłem, jaka jest dzisiaj Ewangelia i jaką Ewangelię będę musiał skomentować, to kurczę, trochę posmutniałem, dlatego że ja tej Ewangelii, tej opowieści o rządcy nigdy nie rozumiałem. Zawsze starałem się coś z niej wyciągnąć, ale nigdy nie potrafiłem jej zrozumieć, że tak naprawdę o co chodzi. Że o co chodzi, że, że co, że tutaj Pan Jezus pochwala jakąś przebiegłość, jakąś taką nieuczciwość i wiecie, tak sobie przeczytałem nie tylko Ewangelię, ale też cały rozdział, który jest, nie? I zobaczyłem jedną fantastyczną rzecz, która, której, której wierzę w to, że Pan Jezus chce mnie dzisiaj nauczyć. I to jest, i to jest moja interpretacja, mój komentarz, to co ja wyciągam, być może się ktoś nie zgodzi. Ale to, co ja wyciągam z tej Ewangelii dzisiejszej, to to, że ja jako chrześcijanin, jako katolik, ja mogę być przebiegły w czynieniu dobra. Czajcie bazę? Że mogę być przebiegły w czynieniu dobra. Że mogę ludzi zaskakiwać w niektórych sytuacjach tym, jakie dobro czynię. Nie? Ehm, przeczytajcie tą Ewangelię, która jest dzisiaj, wsłuchajcie się w nią i pomyślcie, jak bardzo, jak y, na szeroką skalę możecie czynić innym dobre rzeczy. Przebiegle, że y, możemy y, działać i czynić dobro na przykład w ukryciu, nie? Że nie zawsze musisz, y, musimy y, otwarcie przyznawać się do tego, że ej, stary, słuchaj, ja teraz y, posprzątam twój pokój. Albo ja, ja dzisiaj umyję gary, dzisiaj, bo taki, taką mam, to, albo ma, umyłem gary, hej, halo, posprzątałem pokój, hej, halo, <laughs> nie, nie okradłem dzisiaj nikogo, halo. Zobaczcie, jak bardzo możemy być przebiegli w czynieniu dobra, że my nawet nie musimy o tym mówić, a z radością możemy patrzeć na reakcję drugiej osoby, kiedy ją zaskoczymy naszą przebiegłością, że uczyniliśmy jej dobro, że na przykład przebaczyliśmy tej osobie, nie? Bo tutaj mamy kwestię rządcy, który tak naprawdę, wiedząc, że już nie będzie rządcą, usuwa odsetki tym, którzy zapożyczyli się u jego szefa kasiory, nie? No nie tylko kasiory, ale różnych dóbr, różnych rzeczy. I on mówi: siadaj, pisz i będziesz oddawał teraz tutaj tyle, ile tak naprawdę pożyczyłeś. Bez odsetek. Bez odsetek, nie? Czyli tak naprawdę ten rządca robi dobrą rzecz. No bo nie uprawia lichwy, nie uprawia tego nieuczciwego handlu pożyczkami, tylko mówi: słuchajcie, od, od, oddaj, oddacie mojemu panu tyle, ile pożyczyliście. I jego przebiegłość, tego rządcy, trochę uczy mnie, jak przebiegle czynić dobro drugiej osobie, nie? Że ja nie muszę trąbić dookoła, że ja robię coś dobrego, że ja nie muszę wszystkim dookoła o tym mówić, tylko ja mogę przebiegle zrobić coś w ukryciu i mogę, e, mogę spowodować mm, uśmiech na twarzy kogoś, nie? No i też to jest fajne, że z drugiej strony ktoś na przykład może przyjść do mnie i y, oczekiwać, że ja nigdy mu nie wybaczę pewnej rzeczy. A ja go nagle zaskoczę i powiem: stary, ja ci przebaczam. Stara, ja ci przebaczam, nie? Zapomniamy wszystko, lecimy dalej, budujemy na nowo relacje. Bycie przebiegłym w czynieniu dobra to jest coś, co, co, czego uczy mnie dzisiejsza Ewangelia i czego uczy mnie ten rządca, który y, dla dobra innych usuwa ich długi i nie uprawia lichwy, nie? To jest coś niesamowitego. Pozdro. Pozdrawiam was z samochodu i życzę wam dobrego dnia. Hej!